A teraz pierwszy z biało-czerwonych, Kacper Juroszek. Wczoraj w trudnych warunkach skacz, skakał, skoczył dziewięćdziesiąt metrów, ale dało mu to wysokie ósme miejsce do, momencie, do momentu przerwania konkursu. Dzisiaj w serii próbnej dziewięćdziesiąt sześć i pół, a teraz wysoko nad zeskokiem i daleko, daleko Kacper Juroszek. To też były okolice setnego metra w wykonaniu reprezentanta Polski, a więc to nie przypadek, a więc naprawdę Kacper jest w dobrej formie. Mówi się, że on ma potężne odbicie, dziewięćdziesiąt siedem i pół metra Kacpra Juroszka. Sędziowie nie mieli wątpliwości, wszyscy przyznali notę osiemnaście i daje to w tej chwili reprezentantowi Polski czwarte miejsce.
No i czeka Thomas Thurnbichler, bo widzimy, że ten wiatr chyba zupełnie ucichł, ale rusza z nim.
Ale już rusza Aleksander Zniszczoł, może odzyska swój rekord. Aleks, sto jeden i pół to już byłoby coś. Aleksander Zniszczoł ląduje gdzieś w pobliżu punktu K, ale do ewentualnych rekordów w tym skoku było daleko. czterdzieści jeden setnych metra na sekundy pod narty, noty nie za wysokie, szesnastki, szesnaście i pół, są też noty dwie, siedemnaście, dziewięćdziesiąt trzy metry, a więc nie osiągnął punktu K.
No ale już coraz lepsi zawodnicy na belce. No i te szanse Olka Zniszczoła, który chwalił go bardzo trener Thomas Thurnbichler, że jest w dobrej formie. Zresztą bardzo udany miał drugą część sezonu zimowego. No wszystko na to wskazuje, że będzie musiał próbować poprawić się na, w konkursie sobotnim na wielkim obiekcie. Ale jest już zielone światło. Kamil Stoch odbił się z progu i dynamicznie, ładnie szarpnął. Ale to nie był jej dobry skok. Musimy jeszcze poczekać na pomiar siły wiatru. Kamil nie jest jeszcze w swojej najwyższej formie, zarówno wczoraj w treningach, jak i dzisiaj w tej serii próbnej lądował gdzieś tam przed punktem K, tak też było i w tym skoku, dziewięćdziesiąt trzy i pół metra. A warunki według tego uśrednionego wskaźnika miał dobre, to był metr na sekundę pod narty. Będzie miał z tytułu wiatru odjęte osiem i pół punktu, cztery i trzy dodane za wiatr. No i to wszystko razem daje Polakowi notę sto pięć i trzy dziesiąte punktu.
Po mistrzu świata będzie skakał mistrz świata. Po mistrzu na skoczni dużej, mistrz skoczni normalnej Piotr Żyła kryje się za tymi wszystkimi zapowiedziami. Piotr Żyła, który w serii próbnej dzisiaj dziewięćdziesiąt dwa i pół metra, ale wiemy, że w każdej chwili Piotr jest w stanie poszybować bardzo daleko. Wszyscy tu czekają, wszyscy tu mają nadzieję, że Polak da nam czołową lokatę. Piotrek w powietrzu ląduje gdzieś w punkcie K mniej więcej. Nie był to jakiś Skok, który dziewięćdziesiąt dwa i pół metra, więc precyzyjnie pół metra za punktem K. osiemnaście, osiemnaście i pół punktu. Sędziowie wysoko ocenili skok Piotra Żyły. Trzy dziesiąte metra na sekundę wiatr i w tej chwili reprezentant Polski jest na piętnastym miejscu.
No, zobaczymy, miał dłuższą przerwę w startach, wiadomo, zawirowania, problemy rodzinne, ale to już wszystko za Dawidem. No i zobaczmy, jaką aktualnie prezentuje formę. Bardzo szybko dostał zielone światło od Borka Sedlaka, już w powietrzu Dawid. Poza punktem K ląduje, to podobny skok jak ten, który chwilę wcześniej oddał Piotr Żyła. No Polacy nie są jeszcze na takim etapie przygotowań do sezonu, który pozwalałby im tutaj szybować daleko, to widać wyraźnie. dziewięćdziesiąt pięć i pół metra, dokładnie zatem taka sama odległość jak Piotra Żyły. Wiatr pod narty podczas skoku Dawida trzy dziesiąte metra na sekundę. Tych punktów odjętych będzie niewiele, noty za styl osiemnastki od wszystkich pięciu sędziów.
Nie zakwalifikował się jeden z naszych reprezentantów, Aleksander Zniszczoł, a najwyżej usytuowanym w klasyfikacji polskim skoczkiem jest nieoczekiwanie Kacper Juroszek.
No a zatem, jeżeli po cichu liczyliśmy tutaj na medale polskich skoczków, no to na razie od tych medali jesteśmy dosyć daleko. Trzeba będzie chyba poczekać do sobotniego konkursu na wielkim obiekcie, na Wielkiej Krokwi. Ale jak widać, zarówno Polacy, jak i Słoweńcy nie są jeszcze w formie, która pozwalałaby tutaj walczyć o medale. W rolach głównych Austriacy, Niemcy, nieźle skaczą Norwegowie. No i świetnie poradzili sobie Gregor Deschwanden, który aktualnie jest drugi z rekordem letnim średniej krokwi, bo ten rekord już na pewno będzie zaliczony, sto siedem metrów, oraz Turek Faik Arda Ipcioglu, który także tutaj szybował ponad sto metrów na tym obiekcie. No a teraz pierwszy z czwórki Polaków, która pozostała nam na serię finałową, Kamil Stoch. W pierwszej próbie Kamil dziewięćdziesiąt trzy i pół metra, ale z szesnastej platformy startowej był dwudziesty siódmy, o jedną dziesiątą wyprzedzał Artti Aigro, który jest liderem po dwóch skokach. O, ładny skok Kamila, lepszy niż ten w pierwszej części konkursu. Odległość Polaka dziewięćdziesiąt siedem metrów, metr dalej zatem od Aigro. Warunki bardzo porównywalne, trzy dziesiąte metra na sekundę wiatru w plecy, wyższe noty dostał Polak, a zatem on teraz obejmie prowadzenie w konkursie. Pięknie stylowo skacze Kamil. No jeszcze trzeba będzie popracować, potrenować, aby do tego stylu, do dynamiki dołożyć odległość.
W tej drugiej serii nikt jeszcze nie skoczył stu metrów. To może Piotr Żyła, proszę bardzo. W pierwszej dziewięćdziesiąt pięć i pół metra. Trochę, no, jesteśmy rozczarowani, bo nasz mistrz świata zajmuje piętnaste miejsce ex aequo z Dawidem Kubackim po pierwszej serii, a teraz proszę!
A teraz to był fantastyczny skok. To było dobrze ponad sto metrów. To było w pobliżu tego rekordu, który wynosi po pierwszej serii sto siedem metrów, on tylko pół metra bliżej. sto sześć i pół metra Piotra Żyły, a więc przebudził się niedźwiedź. Już po śnie zimowym do formy naprawdę znakomitej. dziewiętnaście, dziewiętnaście, trzy dziewiętnastki od sędziów, dwie noty osiemnaście i pół punktu. I Piotr Żyła oczywiście obejmuje prowadzenie z łączną notą dwieście czterdzieści dziewięć i pół punktu.
Dawid Kubacki. Powracamy do siedemnastej platformy. No i już Polak dostał zielone światło, a zatem teraz zobaczmy, jak Dawid sobie poradzi w tych warunkach. Ładnie, ładnie i daleko, także gdzieś tam w okolice setnego metra. To nie był tak daleki skok jak Piotra Żyły. No ale miał krótszy najazd Dawid, sto jeden metrów. To także solidna odległość. Wiatr delikatny pod narty, dwie dziesiąte metra na sekundę, minimalnie gorsze warunki niż u Piotra Żyły. No na pewno Piotra tutaj Dawid nie wyprzedzi, ale będzie na pewnym drugim miejscu. Dwaj Polacy na czele, no i oby tak zostało jak najdłużej. Widzimy tutaj drobne uwagi do tego skoku. Już tam analizuje Thomas Thurnbichler, nasz trener Kacper Juroszek, dziewięćdziesiąt siedem i pół metra. dwudziestodwulatka z Wiślańskiego Towarzystwa Sportowego z Wisły. To był dość nieoczekiwanie najlepszy rezultat Polaków w tej pierwszej części konkursu. Wiadomo, mocne odbicie, z tego znany jest Kacper Juroszek. No i takie mocne odbicie, odbicie szczególnie przydaje się właśnie na tych mniejszych obiektach, jak średnia krokiew w Zakopanem. W ostatnich letnich mistrzostwach kraju przed rokiem już pokazał się tu z dobrej strony, był czwarty tuż za podium. No i wywalczył sobie miejsce w tej kadrze Thomasa Thurnbichlera na nowy sezon. Wiatr niemal zupełnie ucichł, no ale konkurs musi być kontynuowany. siedemnasta platforma, Kacper Juroszek już odbija się z progu. No, ale ten skok nie był udany. Wylądował przed punktem K. No i tej swojej lokaty trzynastej, niezłej jak na imprezę tej rangi dla tego młodego zawodnika Kacper nie utrzyma. osiemdziesiąt siedem i pół metra zaledwie w tym finałowym skoku przy delikatnym wietrze z tyłu. To było zaledwie jedna dziesiąta metra na sekundę. Tutaj ta druga próba Kacpra Juroszka nieudana, no ale na pewno na tego młodego zawodnika będziemy mogli jeszcze liczyć w przyszłości. No i mamy potwierdzenie oficjalnych wyników. Złoto i srebro dla Austrii dzisiaj na średniej krokwi za sprawą Daniela Tschofeniga i Jana Herla, a brąz dla Szwajcarii dzięki Gregorowi Deschwandenowi, który w pierwszej serii konkursu ustanowił nowy letni rekord średniej przebudowanej średniej krokwi, który od dziś wynosi sto siedem metrów.
Ale to nie koniec wydarzeń na średniej krokwi przy, przewidzianych na dziś.
Przewidzianych na czwartek, bowiem dzisiaj jeszcze konkurs drużyn mieszanych.
Tak, początek pierwszej serii tego konkursu z udziałem dziewięciu drużyn o godzinie siedemnastej trzydzieści. Tam także zobaczymy biało-czerwonych. No a zatem także zapowiada się ciekawa rywalizacja. Ta pogoda ma tutaj być coraz lepsza, więc myślę, że i ten dzisiejszy konkurs, jak i te indywidualne w piątek panie i w sobotę panowie na Wielkiej Krokwi nie są przez pogodę zagrożone.